Ej, mordeczki, to chyba jest prawda. Nowa skrzynka w Brawl Stars? O kurcze. Siema, siema, torii, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z pogromców mitów Brawl Stars. Dokładnie, widzowie, jest seria, którą bardzo lubicie, więc to od was zależy, czy ona dalej się będzie pojawiała. Zostawiajcie łapeczkę w górę i mogę was tak oto zachęcić, że jak wbijemy tutaj 4000 łapeczek w górę, to w wakacje farbuję włosy na jakiś kolor. Dlatego, mordeczki, koniecznie lajkujcie, zobaczymy, czy wbijemy tutaj 4000. Jak coś, dzisiaj przygotowałem aż 14 mega mocnych i ciekawych mitów, więc oglądajcie do końca. No i koniecznie piszcie mi w komentarzu mity do kolejnego odcinka z tej serii, bo jak nie będziecie mi ich pisać, to nie będę miał jak nagrać, dlatego zjedźcie teraz na dół w komentarze i napiszcie jakieś ciekawe mity. Zróbmy tak, że każdy jeden nowy sub na moim kanale spod tego odcineczka to jest 10 groszy więcej, które rozdam wam w konkursie, co będzie już za niedługo. Dlatego, mordeczki, jeśli jeszcze nie subujecie, to walnijcie szybciutko subika po więcej fajnych odcineczków z Brawl Stars. Mit numer 1. Maisie ma popcorn na ubraniu. Okej, sprawdzamy sobie Maisie. Ej, rzeczywiście, przecież ona na koszulce ma taką ikonkę jakby popcornu, popcorniku. No jest związana z Fangiem, a Fang też jest związany z popcornem, ale patrzcie, z tyłu też. Normalnie na tym pasku też ma taką ikonkę popcornu, nawet jej włosy wyglądają jak popcornowe, więc to jest mit potwierdzony i lecimy sobie do kolejnego. Mit numer 2. Skiny z Retropolis zostały wycofane. Okej, tutaj wam wyświetlam taką grafikę i są to generalnie wszystkie skiny, które były z tego eventu Retropolis. No i ziomeczek mówi, że one zostały wycofane. No nie wiem, wejdźmy sobie na przykład w Barleya. Ej, rzeczywiście tego różowego cukierkowego Barleya nie da się tutaj kupić. No to nie wiem, na przykład teraz Mortis, proszę państwa. A jego nie mam jak sprawdzić, bo jego akurat mam odblokowanego. No to może Brock, bo Brock też miał skina. Ej, i rzeczywiście tego Brocka Retropolis też nie ma, nie da się go kupić. Ale to są po prostu skiny eventowe i mi się wydaje, że one nie, że zostały usunięte czy wycofane, tylko po prostu tutaj się nie da kupić też innych eventowych skinów, jak na przykład halloweenowych. Ale oczywiście mit mogę potwierdzić, bo wiem mniej więcej, o co temu ziomeczkowi chodzi. Ale zanim przejdę do kolejnych mitów, mordeczki, w Brawlu mamy teraz mnóstwo fajnych skinów, które możecie sobie kupić, więc przypominam szybciutko o tym, żeby pamiętać i mieć wpisany kodzik torii w sklepie. Każdy, kto ma wpisany, to wielkie dzięki, no i jeśli zakupicie jakiś pakiet klejnotów z moim kodzikiem, to pozdrowię was na odcinku. No i tutaj myślałem wam osoby, które ostatnio zakupiły jakiś pakiet klejnotów z moim kodem. Mega wielkie dzięki, mordeczki, jesteście totalnymi szefami i serdecznie was pozdrawiam. A my lecimy do kolejnych mitów. Mit numer 3. Na nowej mapie tej dżunglowej po moście biega Leon, lewy górny róg. Okej, mordeczki, <laughs> więc musimy to sobie sprawdzić, ja wam przesunę kamerkę. Okej, proszę bardzo, żeby ta kamerka wam nie zasłaniała. I gdzieś tutaj po moście powinien biegać Leon. Tylko czy my tu w ogóle mamy jakiś mostek? Poczekajcie, bo ja tak dobrze nie znam. Ej, okej, tu jest mostek taki. No to co, ja teraz sobie będę czekał. Po prostu jest Leon, rzeczywiście biegał tam. Co jest? Myślałem, że dłużej będę na niego musiał czekać, ale on tam normalnie sobie biega. Zwróćcie uwagę, widzowie, poczekajcie, może zaraz znowu przebiegnie, poczekamy na niego. Jest, znowu biegł! Dlatego micik potwierdzony i dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, czy o tym wiedzieliście. Mit numer 4. W katalogu są skiny Złoty Mecha Kruk i Złoty Mecha Bo za 49 gemów. A twórcy mówili, że nie będzie żadnych skinów za 49 gemów. Rzeczywiście, twórcy mówili, że za tą cenę nie będziemy mieli skinków, a tutaj ponoć, mordeczki, na przykład taki skin Złoty Mecha Bo, tyle ich kosztuje. Okej, no, Tutaj nie mam jak tego sprawdzić, bo musiałbym mieć najpierw odblokowanego mecha, bo... Ale na przykład jakbym tutaj, widzowie, wszedł, no to tak samo nie mam tego jak sprawdzić, więc możecie mi dać znać w komentarzu, czy rzeczywiście te skiny kosztują 49 gemów. Mi się wydaje, że to może być prawda, bo patrzcie, ja tutaj mam mrocznego mecha Mortisa i on normalnie kosztuje 49 gemów, a przecież tej ceny w ogóle nie miało być. Dlatego, mordeczki, chyba potwierdzę tego mita, bo pewnie z tymi skinami jest tak samo. Bardzo dziwne, no oczywiście ja wiem, że to są skiny, które żeby odblokować, najpierw trzeba mieć ich inną wersję, może dlatego kosztują 49 gemów. Twórcy mówili, że już za tyle się nie będzie dało kupić żadnych skinów. Micik potwierdzony, ciekawa rzecz. Następny mit też związany z złotymi i srebrnymi skinami. Niektóre skiny mają tylko silver i golden, na przykład Griff. Chodzi o ich nazwę, widzowie, patrzcie. Wchodzimy sobie w złote i weźmy sobie teraz szybciutko, nie wiem, w Griffa może. Złoty Griff jest tutaj i zobaczcie, on ma samą nazwę Złoty Griff. Ponoć jakieś inne skiny mają nazwę prawdziwy złoty, na przykład Griff, a Griff tak nie ma. Ale z tego co widzę, to każdy skin tutaj, teraz chyba twórcy to już zmienili, że ma samą nazwę złoty. Nie no, mi się wydaje, mordki, że to już musi być mit obalony, bo chyba twórcy to naprawili. Kiedyś rzeczywiście było coś takiego, że nie nazywali się samo złoty Stu, tylko na przykład prawdziwy złoty Stu. Mit numer 6. Był już skin do Max z mitologii greckiej, więc te, co dochodzą, nie będą pierwszymi takimi skinami. Okej, jak wejdziemy w karnet, to nie mamy skinów żadnych mitycznych, a za jakiś czas mają wejść właśnie do sklepu, mordeczki, te oto piękne skiny bogów greckich. Ale tak się składa, że już jeden zadymiarz właśnie z tych bogów greckich jest, w sensie skinek. Hermes Max. Jak wejdziemy sobie tutaj w motyw bogów greckich, to rzeczywiście wyskakuje. Hermes to też jest bóg. Legenda Olimpu, jak widzicie. Dlatego, mordeczki, micik potwierdzony i lecimy sobie do kolejnego. A wy oglądajcie ten film do końca, bo przed nami najciekawsze mity. Jak wejdziesz w katalog i wejdziesz w złote emotki i klikniesz jakąś za gemy, której nie masz, na przykład te kibicujące, i będziesz chciał kupić, ale będziesz miał za mało gemów, to będzie ci pisać: potrzebujesz więcej błyskotek. Ale nie będzie pisać zwykłe potrzebujesz więcej błyskotek, tylko więcej. Tak jak ten ziomeczek napisał, tak ponoć w Brawlu pisze, jest taki bug. Dobra, jestem specjalnie na moim drugim koncie, gdzie mam mało klejnotów, żebym nie mógł kupić sobie tych specjalnych złotych emotek. Okej, one są gdzieś tutaj. No i bierzemy na przykład taką SK Gaming. I uwaga, klikam kup i co nam wyskoczy? Mordeczki, uwaga, potrzebujesz więcej błyskotek. Co jest? Rzeczywiście. Więcej, W-I-E-C-I-E. Powinno być więcej, więc taki śmieszny bug od twórców i dzięki za info potwierdzamy tego mita. Co jest? Mit numer 8, kolejny mit związany z katalogiem. Eve jako jedyny z chromatyków w katalogu ma skina z karnetu. Okej, czyli w katalogu nie da się kupić skinów za ostatni level karnetu. A ponoć Eve to jest jedyna zadymiarka, do której można kupić. I rzeczywiście mamy tutaj, mordeczki, kolczastą Eve, która jest z karnetu i normalnie mogę ją kupić. Czy to za blinksy, czy to właśnie za gemy. No wejdźmy sobie na przykład w jakiegoś innego chromatyka typu Buzz. Czy do Buzza można? Nie, do Buzza nie ma tutaj tego skina z karnetu, widzicie? To jeszcze jakiś jeden przykład sobie zobaczmy do Rufsa. Też do Rufsa chyba nie mogę. Rufsa w ogóle nie mam odblokowanego, więc... <laughs> Ale na przykład Surge, proszę państwa, tak, tutaj też nie ma jego skina z karnetu, więc to jest mit potwierdzony. Dużo nowości się dowiaduję dzięki wam. Jak kupujesz skina na przecenie, to przeceniony jest tylko za gemy, a za błyskotki nie. Za błyskotki kosztuje normalnie. Okej, wchodzimy sobie w sklep, ziomeczki, i patrzcie. Z tego co kojarzę, to tak, rzeczywiście, normalnie tutaj błyskotki zawsze mają taką samą cenę. Na przykład w tym przypadku 2750. A skiny normalnie powinny kosztować 79 gemów, ale one są przecenione, jeśli chodzi o gemy. I kosztują 69, a nie 79.
Więc to jest bardzo ciekawa rzecz, dlaczego w błyskotkach nie ma takiej przeceny, też by to było spoko. Micik potwierdzony, dzisiaj dużo potwierdzonych mitów. Już za niedługo wejdzie nowa specjalna skrzynka w Brawl Stars, w której będziemy mogli trafić skiny, dlatego teraz skiny mają rzadkość. Ej mordeczki, to chyba jest prawda, nowa skrzynka w Brawl Stars? O kurcze! No bo patrzcie, twórcy dodali takie rzadkości, co nie? I może oni przypadkiem ich nie dodali, tak jak ten ziomeczek tutaj napisał, że rzadkości tych skinów są po to, że za jakiś czas twórcy dodadzą specjalną skrzynkę, w której będziemy mogli trafić losowego skina. Jak będziemy mieli dużo szczęścia, to trafimy jakiegoś skina na przykład legendarnego, a jak będziemy mieli mniej szczęścia, to trafimy tego najsłabszego, zielonej rzadkości. Bardzo ciekawa teoria, ale ja tego nie mogę ani potwierdzić, ani obalić, po prostu daję mit niewyjaśniony, no bo nie wiemy. Pewnie przekonamy się za jakiś czas. Napiszcie w komentarzu koniecznie, czy byście coś takiego chcieli, to postaram się przypiąć serducho. Mit numer 11. Każdy zadymiarz ma coś białego. Okej, i tak sobie patrzę i myślę, że rzeczywiście większość zadymiarzy chyba ma chociaż jakiś taki jeden mały element w właśnie białym kolorze. Ale czekajcie, bo wpadłem na pomysł. Spike. Czy Spike ma coś białego? To będzie tutaj bardzo ważne. Nie, Spike nie ma nic totalnie białego, widzicie? Więc nie każdy zadymiarz. Dlatego obalam tego mita, bo Spike totalnie nic tutaj białego nie ma. Mit numer 12. Otis oprócz srebrnego i złotego skina ma tylko skiny, które nawiązują do różnych kultur. A więc okej, mamy Otisa i rzeczywiście, patrzcie, Fara Otis to jest taki po prostu skinek z Egiptu. Oni Otis to jest skinek związany z Japonią. No i poza tym są tylko złoty i srebrny skin, więc każdy skin do Otisa jest związany po prostu z jakimś krajem. Więc możemy sobie potwierdzić tego mita, w sumie ciekawe. Lecimy dalej, Maisie ma pasek w kolorach Argentyny. Okej, teraz patrzę na jej pasek, rzeczywiście, to jest to niebieski i biały, ale kurczę, to są takie dziwne odcienie, one mi nie do końca tak Argentynę bardzo przypominają, ale jakieś nawiązanie tam jest, więc niech będzie, potwierdzę tego mita. Taki szybki micik. Następny mit: w katalogu można kupić skiny z karnetów, na przykład Świetlika Rico i to też jest potwierdzone, bo już nawet wcześniej widzieliście mordeczki w skinie do Eve, że rzeczywiście mogliśmy tą Eve kupić z karnetu, no i tak samo możemy też kupić właśnie Świetlika Rico i kilka innych, dlatego tego mita potwierdzam i tym, widzowie, akcentem będę kończył dzisiejszy odcineczek. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli chcecie więcej fajnych odcineczków właśnie związanych tutaj z Brawl Stars, z pogromcami mitów i z innymi giereczkami, to walnijcie suba na moim kanale, pamiętajcie o kodzie torii w sklepie. Do zobaczonka, trzymajcie się, hejo!